Nie miał innego wyjścia, musiał jeździć albo byłby, no nie wiem, okno życia <laughs> oddany.
Ma do mnie ogromne zaufanie.
E, wielka radość w momencie, kiedy coś się udaje.
Nie mówimy tego sobie, ale na pewno jeden za drugiego wskoczy w ogień i zrobi wszystko dla, dla tej drugiej osoby, jeżeli będzie tylko mógł.
Mówiłam, że jeżeli kolejne dziecko będzie dojrzewało, to odstrzelcie mnie.
Bo wtedy za sobą zatęsknimy i lubimy to.
Motocross przede wszystkim świetną zabawę.
Całe moje życie. Po prostu.